Nosze elektryczne BRAVA model T G tysiąc. Obsługiwane przez silnik elektryczny połączony z systemem hydraulicznym. Płynne unoszenie ciężaru do trzystu kilogramów przy użyciu jednego przycisku. Minimalna wysokość noszy to trzydzieści pięć centymetrów, maksymalna sto osiemnaście i pół centymetra. Szerokość noszy to niecałe pięćdziesiąt siedem centymetrów, a długość sto dziewięćdziesiąt siedem centymetrów. Wykonane głównie z aluminium, co sprawia, że konstrukcja jest stabilna i lekka. Waga noszy to tylko sześćdziesiąt dziewięć kilogramów. Regulowane oparcie pleców za pomocą mocnego siłownika olejowego. Kąt nachylenia to prawie dziewięćdziesiąt stopni. Ważną funkcją jest możliwość skrócenia przedniej części ramy noszy po podniesieniu oparcia. To znacznie ułatwia możliwość manewrowania noszami w wąskich przestrzeniach lub wjazd do windy, do której standardowe nosze nie zmieszczą się. Jako akcesoria dodatkowe możliwość wyposażenia noszy w ruchomy, regulowany zagłówek z poduszką. Charakterystyczne dla modelu BRAVA są także światła ostrzegawcze, włączane za pomocą żółtego przycisku na panelu sterującym. Możliwość włączania świateł pozwala na sprawne oświetlenie terenu pracy. Oparcie nóg unieść można siłownikiem olejowym do kąta trzydziestu stopni. Kolejna dźwignia pozwala na płynne ustawienie ugięcia nóg w kolanach. Anatomiczny materac z zagłębieniem pośrodku. Trzypunktowy zestaw pasów, klatka piersiowa i brzuch jako pasy szelkowe oraz prosty pas na wysokości nóg pacjenta. Regulowany statyw na kroplówkę z możliwością przeniesienia go na drugą stronę noszy. Boczne oparcia zabezpieczające składane wzdłuż noszy po naciśnięciu widocznego czerwonego przycisku. Możliwe także opuszczenie oparć w dół po zwolnieniu blokady. Cztery koła o średnicy stu sześćdziesięciu milimetrów, dwa tylne koła obrotowe z hamulcem i dwa koła przednie obrotowe po odblokowaniu blokady znajdującej się nad kołami. W zestawie są dwie wydajne baterie z wytrzymałością minimum trzydziestu operacji góra-dół w pełnym zakresie przy obciążeniu stu kilogramów. Baterie można łatwo zdemontować i wymienić, jeśli zajdzie taka potrzeba. Wszystkie przyciski i części użytkowe noszy są dobrze widoczne i łatwo dostępne.
Nosze BRAVA są kompatybilne z trzema modelami podstaw. Są to podstawy o oznaczeniach T G tysiąc jeden, to najprostsza podstawa bez możliwości regulacji na boki, najpopularniejsza podstawa T G tysiąc dwa z możliwością regulacji na boki i podstawa T G tysiąc dwa na C z regulacją na boki i schowkiem na deskę ortopedyczną. Ważną cechą systemu BRAVA jest to, że po zamontowaniu noszy w podstawie Bravo, oprócz możliwości przesuwania podstawy na boki, jest także opcja podnoszenia noszy w podstawie. Obie te funkcje są unikatową cechą jedynie noszy KARTSANA. Podstawa spełnia także funkcję ładowarki do baterii noszy. Natomiast sama podstawa nie posiada funkcji elektrycznych. System BRAVA i Bravo posiadają oczywiście certyfikat dziesięć G oraz świadectwo spełniania norm osiemnaście sześćdziesiąt pięć i siedemnaście osiemdziesiąt dziewięć. Po wysunięciu podstawy pierwszym etapem montażu noszy jest najechanie na podstawę, aż usłyszymy charakterystyczne kliknięcie, co obrazuje zablokowanie noszy w podstawie. Następnie należy nacisnąć pomarańczowy przycisk panelu, który podnosi nosze, składając je. Po ich uniesieniu ostatnim etapem jest pociągnięcie czerwonej dźwigni i wsunięcie podstawy do ambulansu. Wraz z podstawą Bravo dwa zestaw ten stanowi najbardziej zaawansowany system elektryczny, jaki jest obecnie dostępny na rynku. Rozwiązania zastosowane w BRAVA są podobne jak w Silver, jednak istnieje kilka istotnych różnic. Znacznie większa funkcjonalność noszy i podstaw, duże możliwości wyposażenia w akcesoria dodatkowe, trzy modele podstaw do ambulansów, wersja noszy przeznaczona do przewożenia inkubatora to wszystko zalety, jakie są dostępne tylko w tym konkretnym modelu.